Wydawnictwo Alis Games prezentuje. Nexus Ops jest taktyczną grą rywalizacyjną przeznaczoną dla 2 do 4 graczy. Czas trwania rozgrywki wynosi między 60 a 90 minut. Przygotowanie gry. Na początku należy w dowolny sposób wybrać pierwszego gracza. Następnie, począwszy od niego, każdy uczestnik wybiera kolor i bierze figurki oraz planszetkę gracza w tym kolorze. Planszetkę należy umieścić standardową stroną ku górze. Na jej odwrocie znajdują się jednostki alternatywne do jednego z opcjonalnych trybów rozgrywki. Przygotowanie planszy zaczyna się od umieszczenia monolitu na środku stołu. Do monolitu należy włożyć kafelek monolitu stroną z czerwoną obwódką ku górze. Druga strona żetonu jest używana w alternatywnym trybie rozgrywki. Kolejno trzeba potasować wszystkie 6 pojedynczych kafli planszy i umieścić je losowo wokół figury monolitu. Następnie 6 podwójnych kafli planszy również należy potasować i umieścić, otaczając uprzednio położone pojedyncze kafle. Na koniec należy do utworzonej planszy dołożyć potrójne kafle baz w kolorach wybranych przez graczy. Schemat ułożenia baz w zależności od liczby graczy prezentuje się następująco. Dla dwóch graczy umieszcza się bazy naprzeciw siebie. Dla trzech graczy należy utworzyć z planszy trójkąt równoboczny. Dla czterech graczy planszetki graczy powinny utworzyć literę X. 18 żetonów eksploracji należy wymieszać i umieścić po jednym zakrytym żetonie na każdym kafelku terenu z wyjątkiem kafli graczy oraz kafla monolitu. Żetony eksploracji z niebieską obwódką są elementami dodatkowego wariantu gry, dlatego przy klasycznej rozgrywce należy odłożyć je do pudełka. Kolejnym krokiem jest umieszczenie w pobliżu planszy talii tajnych misji oraz doładowań, uprzednio potasowawszy je. Kości oraz klejnoty rubium należy umieścić w pobliżu planszy, będą one stanowić rezerwę. Niebieski mały klejnot prezentuje jedną sztukę rubium, natomiast duży różowy to 5 sztuk rubium. Ostatnim krokiem przygotowania gry jest dobranie startowego rubium przez graczy. Zaczynając od pierwszego gracza i kontynuując zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy z graczy dobiera odpowiednią liczbę rubium. Pierwszy gracz otrzymuje 8 klejnotów, natomiast każdy kolejny dobiera o 3 klejnoty więcej od poprzedniego. Tak więc drugi gracz otrzyma 11, trzeci 14, a czwarty 17. Przebieg rozgrywki. Począwszy od pierwszego gracza, każdy z graczy wykonuje swoje tury zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Tura gracza składa się z 6 faz rozpatrywanych w podanej kolejności. Faza rekrutacji, ruchu, eksploracji, walki, dochodu i faza dobierania. Po rozpatrzeniu każdej z tych faz, tura przechodzi na kolejnego gracza i tak, dopóki nie zostanie spełniony warunek końca gry. Rekrutacja. W fazie rekrutacji możesz zakupić dowolną liczbę jednostek. Ich koszt jest wskazany na planszetce gracza. Opłatę należy uiścić, oddając swoje rubium do wspólnej rezerwy. Następnie możesz wstawić zakupioną jednostkę na jeden z trzech obszarów twojej bazy. Faza rekrutacji podczas twojej tury jest jedynym momentem, kiedy możesz zagrywać karty do ładowania rekrutacji. W takim wypadku należy zagrać taką kartę odkrytą, rozpatrzyć jej tekst, a następnie umieścić ją na stosie odrzuconych kart do ładowania.
Ruch. W fazie ruchu możesz poruszyć każdą ze swoich jednostek o jeden obszar. Żeby się nie pogubić, możesz zaznaczyć sobie poruszone jednostki, tymczasowo je przewracając. Niektóre jednostki nie mogą się poruszać na poszczególne typy obszarów, tak jak na przykład człowiek nie może wejść na obszar magmowych zbiorników. Jeśli uświadomisz sobie, że taka jednostka znajduje się na obszarze dla niej niedozwolonym, należy od razu umieścić ją na jednym z obszarów bazy jej właściciela. Niektóre jednostki mogą się poruszać o więcej niż jedno pole. Tak jak skalny biegacz może poruszyć się o dwa obszary, o ile zaczyna lub przechodzi przez obszar skalnych równin. Jeśli taka postać w ramach ruchu wejdzie na pole z jednostkami przeciwnika, musi natychmiast zakończyć swój ruch na tym polu. Eksploracja. Jeśli w fazie ruchu twoja jednostka zakończyła swój ruch na obszarze, na którym znajduje się nieodkryty żeton eksploracji, odkryj go w fazie eksploracji. Jeśli jest to żeton z różowym tłem i wizerunkiem jednostki, dołóż na to pole wskazaną na żetonie jednostkę w swoim kolorze, a sam żeton odłóż do pudełka, nie będzie już potrzebny. Jeśli żeton ma kolorowe tło i liczbę, oznacza to, że jest kopalnią, a nadrukowana na nim liczba mówi, ile rubium zapewnia podczas wydobycia. Taki żeton pozostaw odkryty na tym obszarze. Może również trafić się żeton kopalni z nadrukowaną jednostką na małym różowym tle. W takim wypadku natychmiast po odkryciu dołóż na ten obszar wskazaną jednostkę w swoim kolorze, a następnie pozostaw żeton odkryty na tym obszarze. Od teraz jest zwykłą kopalnią. Walka. W fazie walki musisz rozpatrzyć walkę na każdym obszarze, na którym znajdują się twoje jednostki i jednostki przynajmniej jednego przeciwnika. Kolejność rozpatrywania bitew wybierasz ty jako aktywny gracz. Jednostki atakują we wskazanej na planszetce graczy kolejności, od prawej do lewej. Tak więc najpierw atak wykonają smoki obu graczy, jeśli jakieś biorą udział w tej bitwie, później lawoskoczki i tak dalej. W fazie ataku danego typu jednostki, ty i gracz, którego atakujesz, rzucacie tyloma kostkami, ile jednostek danego typu posiadacie na obszarze, na którym toczy się bitwa. Następnie należy porównać wyniki na każdej z kości z wartością trafienia danej jednostki. Każde trafienie oznacza usunięcie jednej dowolnej jednostki przeciwnika. O tym, która jednostka zostaje usunięta, decyduje jej właściciel. Można zdjąć zarówno jednostkę, której atak właśnie się rozpatruje, jak i jednostkę, która już atakowała lub której kolej jeszcze nie nastała. Jednak w ostatnim przypadku, gdy nadejdzie kolej tego typu jednostki, ta figurka nie wykona już ataku, gdyż nie ma jej na planszy. Uwaga! Aktywny atakujący gracz podejmuje wszystkie decyzje jako pierwszy. Na przykład zagranie kart do ładowania, wybór jednostek, które należy ściągnąć w wyniku trafienia i tym podobne. Wynik bitwy. Jeśli po walce na danym obszarze pozostały jednostki zarówno twoje, jak i obrońcy, obszar ten dalej uznaje się obszarem konfliktu. Bitwa będzie kontynuowana w fazie walki kolejnego z graczy obecnych na tym obszarze. Jeśli jednak twoje jednostki zostały na tym obszarze, a obrońca stracił wszystkie swoje figurki z tego obszaru, wtedy wygrywasz bitwę. Możesz zagrać jedną kartę misji lub jedną z kart tajnych misji z twojej ręki, które wymagają wygrania bitwy. Poznasz je po punktach nadrukowanych na czerwonym tle. Przegrany obrońca zdobywa w zamian jedną kartę do ładowania.
W odwrotnej sytuacji, gdy pozostaną jedynie jednostki obrońcy, a ty stracisz wszystkie swoje jednostki, przegrywasz bitwę. Jednak z racji, że jest to twoja tura, nie dobierasz karty do ładowania, a obrońca nie może zagrać karty misji. Dochód. W fazie dochodu sprawdzasz każdy obszar, który kontrolujesz, czyli taki, na którym są twoje jednostki, a nie ma jednostek przeciwnika. Jeśli jest na nim kopalnia i przynajmniej jedna z trzech pierwszych jednostek z planszetki gracza, czyli ludzie, fungoidy lub kryształowce, wtedy za taki obszar otrzymujesz rubium w liczbie odpowiadającej liczbie na żetonie kopalni na tym obszarze. O tym, które jednostki mogą wydobywać rubium, przypomina mały symbol kopalni przy wizerunku jednostki na planszetce gracza. Faza dobierania. W fazie dobierania należy dobrać na rękę jedną kartę z wierzchu talii kart tajnych misji. Jeśli karta nie wymaga wygrania bitwy i spełniasz jej warunek w momencie dobrania jej lub w dowolnym momencie swojej tury, możesz natychmiast ją zagrać przed siebie, zyskując w ten sposób wskazane na niej punkty zwycięstwa. Ponadto, jeśli kontrolujesz obszar monolitu, dobierz dwie karty do ładowania. Po rozpatrzeniu fazy dobierania swoją turę rozpoczyna kolejny gracz, idąc zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Gdy skończy się talia tajnych misji lub doładowań, należy wziąć karty ze stosu kart odrzuconych danej talii, przetasować i utworzyć z nich nową talię. Koniec gry. Gra kończy się natychmiast, gdy zostanie spełniony jeden z dwóch warunków. Któryś z graczy uzyskał 12 punktów zwycięstwa, ten gracz zostaje zwycięzcą, lub jeden z graczy został wyeliminowany, czyli żadna z jego jednostek nie znajduje się na planszy, natomiast gracz ten nie posiada wystarczająco rubium, aby zakupić jakąkolwiek jednostkę oraz nie posiada kart, które pozwoliłyby mu na zdobycie potrzebnego rubium. Wtedy wygrywa ten z pozostałych graczy, który uzyskał najwięcej punktów zwycięstwa. W przypadku remisu o wygranej zdecyduje największa liczba kontrolowanych obszarów, natomiast jeśli wciąż jest remis, wygrywa ten z graczy, który kontroluje więcej jednostek na planszy. Omówienie jednostek. W grze wykorzystuje się 6 typów jednostek. W podstawowym trybie będą to: ludzie, kosztują 2 sztuki rubium, trafiają jedynie na szóstkach, nie mogą poruszać się przez obszar zbiornika magmowego oraz monolitu. Mogą natomiast zbierać rubium. Fungoidy, koszt 3 rubium. Standardowo trafiają na wartościach 5 i 6, natomiast na obszarze lasu ciekłogrzyba trafiają na wartości równej 4 lub większej, a na obszarze kryształowych iglic trafiają tylko na szóstkach. Nie mogą poruszać się na obszar monolitu, ale mogą zbierać rubium. Kryształowce. Koszt 3 rubium. Standardowo trafiają na 5 i 6, jednak na obszarze kryształowych iglic trafiają na 4 lub więcej, a na terenie lasu ciekłogrzyba trafiają tylko na szóstkach. Nie mogą poruszać się na obszar monolitu, ale mogą zbierać rubium. Skalni biegacze. Koszt 6 rubium. Trafienie na 4 lub więcej. Jeśli zaczynają ruch lub przechodzą przez teren skalnych równin, mogą poruszyć się o jeden obszar dalej. Lawoskoczki. Kosztują 8 rubium, standardowe trafienie na 3 lub więcej, jednak jeśli znajduje się na obszarze zbiornika magmowego, trafia na 2 lub więcej. Przy wyniku 5 lub wyższym gracz kontrolujący lawoskoczka może wybrać jednostkę, którą przeciwnik usuwa z planszy.
Ponadto lawoskoczek może poruszyć się o dwa obszary, jeśli startuje z obszaru zbiornika magmowego. Taki ruch pozwala mu przejść przez obszar z jednostkami przeciwnika bez zatrzymywania się na nim. Smok. Kosztuje 12 rubium, trafia na wynikach 2 lub większych. Jeśli skończy swoją fazę ruchu na obszarze bez jednostek przeciwnika, może zionąć plazmą na sąsiadujący obszar. Wtedy należy wykonać rzut z trafieniem na wartości 4 lub większej i jeśli trafi, każe jednemu przeciwnikowi usunąć jedną swoją jednostkę z obszaru, na który zionął. Zianie jednak nie jest walką, więc nie pozwala na dobranie karty do ładowania przegranemu obrońcy i nie pozwala również na zagranie karty misji ani na kontratak obrońcy. Ponadto, jeśli smok zaczyna swój ruch z kafla monolitu, może poruszyć się na dowolny obszar na planszy. Może w ten sposób przejść przez obszary z jednostkami przeciwnika oraz poruszyć się na jego bazę. Omówienie kart. W grze znajdują się trzy typy kart. Karty doładowań pozwalają na drobne modyfikacje akcji. W górnej części karty wskazana jest faza tury, w której można taką kartę zagrać, natomiast w dolnej części karty znajduje się jej efekt. Może to być na przykład zyskanie dodatkowego rubium w fazie rekrutacji, usunięcie jednostki przeciwnika czy zmodyfikowanie wyniku na kości podczas danego ataku. Karty tajnych misji. Przedstawiają zadania, po spełnieniu których podczas swojej tury można taką kartę misji zagrać przed siebie, aby uzyskać wskazane na niej punkty. Karty z białym tłem pod wartością punktową można zagrać natychmiast po spełnieniu warunków wskazanych na niej, natomiast karty z czerwonym tłem można zagrać tylko po wygraniu danej bitwy i to tylko jedną taką kartę na daną bitwę. Ostatnia talia to karty misji. Jeśli po wygranej bitwie nie masz karty tajnej misji, którą możesz lub chcesz zagrać, możesz zagrać przed siebie kartę z talii misji. Zapewni ci ona jeden punkt zwycięstwa. Wszystkie karty misji wyglądają tak samo. Jesteś już gotowy zawalczyć o dominację monolitu. Powodzenia i dobrej zabawy. Życzę wydawnictwo Alis Games.